Siemaneczko wszystkim. Czekajcie, już do was idę na drugą stronę obiektywu. Dobry. Nie wiem, czy ja uczesanie mam dobre. Witam wszystkich w nowym 2026 roku. I tak na początek chcę wam złożyć życzenia. Wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia, pomyślności, spełnienia marzeń, wszystkiego, czego sobie życzycie i dużo zdrowia. Żeby wszelkie troski, które was tam nurtują w sercu, odeszły jak ten stary rok. Czekajcie, będę wam zaraz opowiadał. Na tle mojej choinki. Tamto to dziesiątka, to nie patrzcie na to. To jeszcze takie pozostałości z urodzin dzieciątka mojego kochanego. Spadochron mi się, wiecie, nie otworzył i muszę jakiś czas o kulach chodzić. No to się muszę przez jakieś 2 tygodnie wstrzymać z nagrywaniem filmów na dworze. A mamy co robić w tym roku. Mamy do zrobienia zwolnicę w Ursusie C330, bo gdzieś jest trochę luz, koło się tego trochę rusza, dygocze. Chodzi we wszystkie strony. Niedługo Trzech Króli, choinki już się porozbiera. Także jeszcze trochę ta choinka była za duża i tam na górze trzeba było trochę tego końca uciąć, no ale na początku myślałem, żeby w suficie dziurę zrobić i to by to wtedy, wiecie, nie trzeba było ucinać drzewa, ale później gips trzeba szpachlować dalej w ogóle. No, także się taki krótki filmik, co i jak i w ogóle. No i przede wszystkim życzenia noworoczne. Także jeszcze raz, wszystkiego dobrego. Jak to się mówi, żeby ten rok nie był taki zły w sumie. A gorzej ten się rozpoczyna, bo trzeba na kulach chodzić, wiecie, nie? Ale żeby nie był rok gorszy niż od tego, co był, a wszystko będzie dobrze. No i tam, żeby zdrowie dopisywało, reszta przyjdzie sama. Także leżenie w łóżku i leżenie w moim przypadku na razie i tyle, nie? Także trzymajcie się.